To jest kanał Polityka R P. Jak codziennie mamy dla Was dawkę polskiej polityki.
Dokładnie ten projekt, przeciwko któremu protestują rolnicy, był w Parlamencie Europejskim. No i jak pan, jak panowie, jak, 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 panowie, jak panów reprezentanci głosowali? Czy wiecie panowie? No bo my głosowaliśmy przeciwko. Czy wiecie panowie, jak panow, panów głosowali w tej sprawie? Reprezentanci.
A to miało być ad vocem, a pan już widzę tutaj
Tak.
No,
kolejną wypowiedź.
To spodziewam się, spodziewam
no to dobrze, no to w takim razie ja powiem.
Znaczy to, to nie jest...
się, że pan wie.
Głosowali, głosowali, oczywiście panowie mówią, że dzisiaj są przeciwni, oni w ogóle za rolnikami i tak dalej, a w Parlamencie Europejskim głosowali za tymi rozwią- rozwiązaniami, my głosowaliśmy przeciwko.
Dobrze, znaczy...
Więc mówić można wszystko, liczą się decyzje konkretne, które podejmują politycy w imieniu ludzi.
Dobrze.
Dobrze, znaczy...
Tu się może zatrzymajmy i zweryfikujemy informacje, jakie podał nam europoseł Patryk Jaki z Suwerennej Polski. Za Zielonym Ładem głosowali Bartosz Arłukowicz, Koalicja Obywatelska, Jerzy Buzek, Koalicja Obywatelska, Jarosław Duda, Koalicja Obywatelska, Tomasz Frankowski, Koalicja Obywatelska, Andrzej Halicki, Koalicja Obywatelska, Krzysztof Hetman, Polskie Stronnictwo Ludowe. Reszta posłów, którzy głosowali za Zielonym Ładem, pojawi się na ekranie. Jak możemy przeczytać, europosłowie Koalicji Obywatelskiej, Lewicy, P S L, Zielonych oraz Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni głosowali za wprowadzeniem Zielonego Ładu. A teraz spójrzmy na listę, kto głosował przeciw. Przeciw było stu trzydziestu sześciu europosłów, w tym dwudziestu pięciu z Polski. Ryszard Legutko, Patryk Jaki, Adam Bielan, Beata Szydło. I resztę europosłów możecie sobie przeczytać na liście, która pojawi się na ekranie. Podsumowując, Zielony Ład poparli europosłowie Koalicji Obywatelskiej, Lewicy, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, Polskiego Stronnictwa Ludowego, a przeciw głosowali tylko i wyłącznie europosłowie Prawa i Sprawiedliwości.
Pan Michał Szczerba, panie pośle, czy to był błąd w takim razie?
Dobra, najpierw, najpierw, najpierw... Nie, nie. Oczywiście pełna odpowiedzialność, po, jeśli chodzi o kwestię, dlaczego protestują dzisiaj rolnicy. Ponieważ protestują przeciwko polityce polskiego komisarza i polityce rolnej, którą <laughs> nieudolnie prowadził przez ostatnie pięć lat.
To ja tylko dopytam, bo pan poseł, pan poseł Jaki przedstawił wyniki głosowania, bo rozumiem, że Janusz Wojciechowski jako komisarz mógł coś albo zaproponować, albo mógł coś, mógł coś, nie wiem, wetować, wprowadzać poprawki, ale jednak to była decyzja polityczna całego Parlamentu Europejskiego, mało tego, liderów Unii Europejskiej. To był Frans Timmermans, który, który panie pośle, Frans Timmermans, Frans Timmermans, który parł jasno do, do, do tego celu, mówiąc o tym, że trzeba, należy ograniczyć C O dwa, należy, należy wprowadzić zielony ład, należy te wszystkie rzeczy wprowadzać.
W każdej sprawie mogą być, panie redaktorze, odstępstwa dla poszczególnych krajów.
Teraz pytanie, no głosowaliście nad tym, czy, Czy nie?
No nie, ja z posłem, ja z posłem Szejną, ministrem nie głosowałem, bo nie jesteśmy w Parlamencie Europejskim.
Po, po, popieraliście? <laughs> To, to wiem, to rozumiem, to już zostało wyjaśnione. No ale tak, ale jednak i Europejska Partia Ludowa, i socjaliści popierali te pomysły.
Znaczy przygotowali je, no przygotowali je.
Nie, panie redaktorze.
Natomiast ja co do zasady zgadzam się z panem, z panem posłem, że w Parlamencie Europejskim nie jesteśmy tylko od tego, żeby mówić przeciwko, przeciwko i prawda, i potem rozliczać się. Zgadzam. Trzeba też konstruktywnie pracować. Natomiast akurat jeżeli chodzi o te, ale <laughs> ponieważ konstruktywnie pracuję nad dokumentami, to właśnie wiem, że jeżeli chodzi o Zielony Ład, to Wojciechowski, yy, elementy Zielonego Ładu, to Wojciechowski rzeczywiście przygotował dopłaty do dobrostanu, które są dobre. Natomiast y, ugorowanie i pestycydy przygotowali Sinkevičius, z komisarz do spraw środowiska konkretnie, czyli z E P P i Timmermans z socjalistów, czyli z partii kolegi. W związku z tym żadne zaklęcia w tej sprawie, a, a, a co najważniejsze, to wszystko, a, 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 a z tym, e, tak, on protestował przeciwko temu.
A widział pan jakiegoś Rejtana Wojciechowskiego w tej sprawie? Tak?
Na, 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 w kolegium, kolegium komisarzu, w kolegium, przy kolegium komisarzy, jako, jako je, je, przy, w kolegium komisarzy złożył przeciwko temu protest.
Aha. To jak nic nie może, to jest dymisja najlepszym rozwiązaniem.
I teraz tak, jeżeli chodzi, ale naj, najważniejsze jest to, żeby potem, czyli tak, kto przygotował te propozycje, przeciwko którym rolnicy protestują, to przygotowały partie tutaj dwóch panów, ale najważniejsze jest potem na końcu głosowanie, bo gdyby to w głosowaniu przepadło, gdybyście zagłosowali tak jak my, to to by przepadło. Wasze frakcje należą do, do największych. Gdybyście zagłosowali przeciwko, to by przepadło. I panowie głosowali za, my głosowaliśmy przeciw.
Okej.
I żadne zaklęcia tego nie zmieni.
No dobrze, ale...
To w takim razie, dlaczego pana grupa głosowała za tymi rozwiązaniami?
Ale pan po prostu trzyma się tego, jak...
No ale dlaczego? Skoro to złe, to dlaczego?
Ale proszę pana, ale ja panu wyjaśniłem, no ale proszę pana, wyjaśniłem to panu.
Bo Wojciechowski, pan wyjaśnił, ale dlaczego pana grupa?
Proszę pana, bo nie było, nie, proszę pana, niech się za pan zapyta tych europosłów, którzy głosowali, nie mnie czy pana posła.
Pana koledzy nie głosowali, głosowała i przygotowała to wasza grupa, głosowała wasza grupa, ale winny jest PiS.
Ale, ale też
I pan, czy pan minister Siekierski jedzie teraz walczyć z Zielonym Ładem, który najpierw uchwalili, który najpierw Platforma z wszystkimi tutaj partiami uchwalili, czyli będzie walczył sam ze sobą. To dobrze, to teraz, żeby ludzie widzieli jakby cały kontekst tej sprawy. Otóż tak, środki dla Polski były blokowane do tej pory przez niewypełnienie kamieni milowych w postaci, jak byk jest napisane, aktów nie, aktów ustawodawczych, nie, aktów ustawodawczych, które miały zmienić szereg rzeczy, które tutaj, które tutaj nie zostały zmienione.
braku wniosku o, o wypłaty.
Problem polega na tym, że ja w związku z tym zapytałem panów, co konkretnie ustawodawczo zostało zmienione, że teraz środki się zwolniły. Panowie nie potrafią wskazać takiej ustawy, bo żadna ustawa w wymiarze sprawiedliwości nie została przyjęta. Tam jest dokładnie, ja wiem, ale, ale tu jest, tu jest, tu jest napisane wejście w życie.
Mamy pierwszy projekt, który jest w Sejmie.
To jest napisane jak byk w kamieniach milowych. To jest dokument europejski. Ja jest trochę dwóch na jednego, ale dlatego, ja wiem, dlatego bardzo bym prosił tak.
Znaczy dwóch, no ale...
Kolega po lewej stronie ma w ogóle taką manierę, że tak, jakieś tam zdanie mówi obrazić, jakieś tam zdanie obrazić, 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 coś tam wrzucić, byleby tylko nie odpowiedzieć na pytanie zadane przez pana redaktora. I problem polega na tym, że tak, że kamień milowy, to znaczy to jest dokument oficjalny, który ja tutaj przyniosłem, sygnowany przez Unię Europejską. Nie przez polski rząd, tylko przez Unię Europejską. I ten dokument mówi jak byk, że żeby wypłacić pieniądze, potrzebne są Przeczytajmy to jeszcze raz. Akt ustawodawczy, przyjęty akt ustawodawczy. Dokładnie to jest potrzebne. A panowie teraz mówią, że no ale przecież my na przykład przygotowaliśmy, ale teraz jak pan, niech pan pozwoli, a, a panowie teraz mówią, że to jest tak, myśmy przygotowali ustawę o rozdzieleniu funkcji ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego.
Ale pan się cieszy?
Problem tylko polega na tym, że tego nigdzie nie ma w kamieniach milowych.
Ale jest w naszym programie.
Co więcej, co więcej, a, aha, a jest w waszym programie, no to to jest bardzo cenne,
Ale to
Panie pośle, a może jest tak?
dlatego że być może, to dlatego, to dlatego, że być może, że, to dlatego moja teza mhm. nie jest żadną teorią spiskową, tylko w polityce tak się robi, to znaczy wykorzystuje się twarde narzędzia polityczne do tego, żeby osiągnąć swój cel. I Niemcy osiągają swój cel. Osadzili swoich ludzi w Polsce, umówili się na szantaż pieniędzmi europejskimi, wypłacają im pomimo tego, że powiedzieli, że nam nie wypłacają za naszych czasów, ponieważ potrzebne
Ale panie pośle, ja,
Bo wniosku nie
są akty prawne.
ja, ja się bardzo
Ponieważ są,
złożyliście.
boję, ja się bardzo boję,
potrzeba, ponieważ potrzebne są akty prawne. Ja przypomnę, ja, ja przypomnę, ja, ja tylko przypomnę, ja tylko chcę przypomnieć, panowie, no pozwólcie powiedzieć.
ale,
Ja tylko chcę przypomnieć, że y, żaden akt prawny nie wszedł w życie, jak panowie sami mówią, bo
ale pan już to mówił.
Ale są zapowiedzi.
uważają, że nie mają zaufania do prezydenta Dudy, ale tak zdecydowała
Ale ja mam, ja
Panie pośle,
demokracja.
mam, ale ja...
Nie, no dobra, najpierw, najpierw, najpierw...
pan Michał Szczerba, panie pośle, czy to był błąd w takim razie?
Nie, nie. Oczywiście pełna odpowiedzialność, po, jeśli chodzi o kwestię, dlaczego protestują dzisiaj rolnicy. Ponieważ protestują przeciwko polityce polskiego komisarza i polityce rolnej, którą <laughs> nieudolnie prowadził przez ostatnie pięć lat.
To ja tylko dopytam, bo pan poseł, pan poseł Jaki przedstawił wyniki głosowania, bo rozumiem, że Janusz Wojciechowski jako komisarz mógł coś albo zaproponować, albo mógł coś, mógł coś, nie wiem, wetować, wprowadzać poprawki, ale jednak to była decyzja polityczna całego Parlamentu Europejskiego, mało tego, liderów Unii Europejskiej.
Ad vocem?
To był Frans Timmermans, który, który panie pośle, Frans Timmermans, Frans Timmermans, który parł jasno do, do, do tego celu, mówiąc o tym, że trzeba, należy ograniczyć C O dwa, należy, należy wprowadzić zielony ład, należy te wszystkie rzeczy wprowadzać.
W każdej sprawie mogą być, panie redaktorze, odstępstwa dla poszczególnych krajów.
Teraz pytanie, no głosowaliście nad tym, czy, czy nie? Po, po, popieraliście?
No nie, ja z posłem, ja z posłem Szejną, ministrem nie głosowałem, bo nie jesteśmy w Parlamencie Europejskim.
<laughs> To, to wiem, to rozumiem, to już zostało wyjaśnione. No ale tak, ale jednak i Europejska Partia Ludowa, i socjaliści popierali te pomysły.
Znaczy przygotowali je, no przygotowali je.
Nie, panie redaktorze.
Natomiast ja co do zasady zgadzam się z panem, z panem posłem, że w Parlamencie Europejskim nie jesteśmy tylko od tego, żeby mówić przeciwko, przeciwko i prawda, i potem rozliczać się. Zgadzam. Trzeba też konstruktywnie pracować. Natomiast akurat jeżeli chodzi o te, <laughs> ale ponieważ konstruktywnie pracuję nad dokumentami, to właśnie wiem, że jeżeli chodzi o Zielony Ład, to Wojciechowski, yy, elementy Zielonego Ładu, to Wojciechowski rzeczywiście przygotował dopłaty do dobrostanu, które są dobre. Natomiast y, ugorowanie i pestycydy przygotowali Sienkiewicz. Przypomnę, ja chciałbym żyć w idealnym świecie, gdzie nie ma żadnych przestępstw, ale problem polega na tym, że za czasów Platformy również tak nie było, ale to akurat Zbigniew Ziobro i Mariusz Kamiński wyłapali ten proceder, z którego teraz może korzystać pan poseł. On mówi przy ich boku tutaj i tak dalej, takie hasełka ogólne. No kto to wykrył? Kto? Anioł Święty?
Te, nie, teraz pan minister Szejna, dwadzieścia sekund.
Nie będę tu aniołem świętym, więc powiem, powiem, powiem.
Nie no, to pa, pa, pana bym o to nie posądzał.